Witam ponownie. Kontynuujemy takie proste symulacje komputerowe związane z prądem stałym, czyli proste obwody. Chodzi o to, żeby jakoś zdobyć taką intuicję, jeżeli chodzi o obwody właśnie z prądem stałym, żeby się niczego nie bać, żeby przewidywać, co tam się może zdarzyć. Więc tu mamy akurat dość ciekawy, ciekawy układ, gdzie mamy kilka oporników i uwaga, my już wcześniej sprawdziliśmy, że jeżeli ja mogę zmieniać wartości tych, tych oporów, ale akurat jeżeli nie zmienię, to taki pojedynczy, znaczy opornik ma opór równy dziesięć ohmów, więc tu mamy taki jeden opornik, tu mamy dwa takie oporniki, tu mamy trzy, tutaj jest, tu jest opór tego opornika dziesięć ohmów, tu mamy dwadzieścia ohmów, a tu jest trzydzieści ohmów. I teraz jest pytanie, jak są te trzy oporniki po-, połączone. To jest dla nas jeden opornik, to jest drugi, to jest trzeci. No i w, w, przypomnijmy sobie, że w przypadku połączenia szeregowego oporników natężenie prądu płynącego przez wszystkie te oporniki jest takie samo. A w przypadku połączenia, połączenia równoległego napięcie na każdym z oporników połączonych równolegle jest takie samo. Jeżeli płynie prąd oczywiście przez ten dany układ. No to dokonamy pewnych pomiarów i tu jeszcze zauważmy, że mamy o tu w tym miejscu amperomierz, ale te, y, tam jest jeszcze taki amperomierz, co można włączać go bezpośrednio do obwodu, ale bardzo dużo czasu zajmuje konstrukcja tego obwodu, więc my posłużymy się takim amperomierzem y, jakby bezstykowym, który, y, znaczy jak on to kółeczko z krzyżykiem na, y, na przewodniku umieścimy, to właśnie w tym miejscu, to tu mi się wyświetli natężenie prądu, tak? Czyli jak to kółeczko się pojawi o, na przewodniku, to tu się dowiem, jaki prąd przez ten przewodnik płynie. No i mogę, będę mógł napięcie mierzyć. Przypominam, że ten nasz woltomierz mierzy na różnicę potencjałów między końcem tej czerwonej, tego czerwonego przewodu i czarnego przewodu, czyli jeżeli tu jest większy potencjał, czy na końcu czerwonego jest większy potencjał niż na końcu czarnego, to to różnica potencjału będzie dodatnia, a jak tu jest potencjał mniejszy niż tu, to ta różnica potencjału, czy to napięcie będzie ujemne. Czyli nie tylko wartość bezwzględną mierzymy, ale również wiemy, gdzie jest większy, gdzie mniejszy potencjał. No to przejdźmy od razu do zadania. Tu mamy źródło napięcia, tu ten dłuższa kreska to znaczy, że większy punkt o większym potencjale, krótsza kreska punkt o mniejszym potencjale, potencjale, prąd będzie płynął, no właśnie, zaraz dowiemy się, jak płynie prąd. Zamykam obwód, już prąd płynie, ale uwaga, te kuleczki to nie jest kierunek prądu, tylko to jest kierunek uporządkowanego ruchu swobodnych elektronów. Czyli nie, to nie wszystkie elektrony się poruszają, tylko te swobodne z zewnętrznych powłok elektronowych. Różna ich ilość w zależności, zwykle je, to jeden lub dwa elektrony w zależności od rodzaju, rodzaju metalu. No i teraz prąd płynie, umowny kierunek prądu jest przeciwny do kierunku uporządkowanego ruchu elektronów, czyli jak elektrony poruszają się u nas na dole, tu w prawo, to prąd płynie w lewo, czyli w, zgodnie ze wskazówkami zegara płynie prąd. Tak jak teraz pokazuję tą strzałeczką, tak płynie prąd.
O. Znaczy, no płynie, no zależy, w którym miejscu płynie, tak, czyli... No i teraz, znaczy, to źle powiedziałem, znaczy tu prąd płynie tędy, no właśnie zobaczymy, jak ten prąd płynie. Tu płynie i dalej płynie część tu, o, tak płynie prąd. No pokazuje kierunek prądu w różnych gałęziach, a tu prąd płynie w tym kierunku. Tu, tu płynie, płynie też w tym kierunku. Przeciwnie niż te kuleczki się pojawiają, czy to są swobodne elektrony. Więc jeszcze raz, tu prąd płynie z tego dodatniego bieguna źródła tu w lewą stronę, w tej gałęzi. Tu się gałąź kończy. W tej kolejnej gałęzi do góry płynie też prąd, też tak. Tak. I tu w, le w lewą stronę część prądu płynie. O, i tu dalej. No i tu stąd w tę stronę płynie prąd. I tu jeszcze prąd płynie tak. O. No i teraz właśnie dokonajmy pomiarów i, i starajmy się przewidzieć, co to jest za połączenie. Akurat to jest y, dziwny będzie wniosek, więc przypominam, dla połączenia szeregowego oporników mam, y, natężenie prądu płynącego przez każdy z oporników jest takie samo, a dla położenia, połączenia y, równoległego napięcie jest wszędzie takie samo. No to sprawdźmy może natężenie prądu płynącego przez każdy z tych oporników. No to użyjmy tego amperomierza, więc przez pierwszy opornik płynie prąd o natężeniu ile? zero przecinek dziewięć ampera. Przez drugi opornik płynie prąd o natężeniu zero przecinek czterdzieści pięć ampera. Przez trzeci płynie prąd o natężeniu zero przecinek trzydzieści ampera. Widzimy, że przez żaden z tych oporników nie płynie prąd o takim samym natężeniu, więc na pewno nie jest to połączenie szeregowe. A teraz sprawdźmy napięcie na końcach każdego z tych oporników. No to mierzymy napięcie o między tym, no znaczy mogę tu o między tym i tym. Tu jest, no to jest prawie, prawie dziewięć woltów, tak, żeby to, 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 to pominięcie ten błąd. dziewięć woltów. Teraz przejdziemy do tu. No tu bezwzględna wartość jest też równa dziewięć, dziewięć woltów, tylko bo widzimy, że tu prąd płynie w przeciwnym kierunku, więc musiałbym wtedy, jak chcę mieć dodatnie napięcie, bo z prądem, tu prąd, tu prąd płynie przeciwnie niż poruszają się swobodne elektrony, czyli w lewą stronę, a z prądem potencjał maleje. Jak chcę mieć tu dodatnie napięcie, to ten punkt ma mieć większy potencjał, czyli muszę o, tu mieć podłączenie tego punktu, a tu tego przewodu, a tu tego przewodu. Widzimy, że to jest prawie dziewięć, znowu dziewięć woltów, tak? Tam było dziewięć, to jest też dziewięć woltów.
I teraz dalej, teraz tu również sprawdzimy na końcach tego opornika. O, tu nie będzie. I znowu mamy dziewięć, dziewięć voltów. I też tak podłączyłem, żeby, znaczy między tym czerwonym przewodem a tym czarnym, żeby z, z tego punktu do tego płynął prąd, bo zgodnie z kierunkiem prądu maleje potencjał, więc tu jest większy, to jest mniejszy i wtedy wyświetla się tu dodatnie napięcie. No to widzimy, że na każdym z tych oporników jest takie samo napięcie. No to jest podejrzenie, że może to być połączenie, połączenie równoległe. I czasami właśnie połączenia na, w rzeczywistych obwodach, jak te przewody są niektóre sztucznie wydłużone, po, pozaginane, to czasami coś, co się wyda-, wydawałoby się oczywiste, gdybyśmy tak te oporniki narysowali jeden pod drugim i połączyli je z lewej strony i z prawej strony, dwa te końce tych oporników, byśmy nie mieli wątpliwości żadnych, że, że to jest połączenie równoległe, a tu widzimy, że, że jest to połączenie właśnie, że to może być połączenie równoległe, ponieważ napięcie na każdym z nich jest takie samo. A teraz sprawdźmy, czy rzeczywiście one są połączone równolegle. Więc kiedy, kiedy oporniki są połączone równolegle? Jeżeli, jeżeli między jedną parą końców opornika można przejść do końców pozostałych oporników, między drugą, drugim końcem opornika można, istnieje połączenie bezpośrednie z innymi, z tymi drugimi końcami, znaczy tych oporników, tak? Teraz sprawdźmy. No trochę mętnie to powiedziałem, więc, więc ten, o, ten punkt, czy ten koniec tego opornika tu jest połączony. Spójrzcie. O, przepraszam. Jest połączony o, z tym końcem, z tym końcem tego opornika. Jeszcze raz, ten punkt jest połączony z tym końcem, czyli między tym punktem a tym punktem mogę przejść wzdłuż przewodnika i na mojej drodze nie było żadnego opornika. Teraz i drugie końce, ten koniec opornika i ten koniec opornika też są połączone przewodnikiem, na którym nie ma żadnego innego opornika, czyli łączymy jedne końce tych dwóch oporników i tu drugie końce łączymy. Więc te, te, te dwa są połączone równolegle. A teraz sprawdzimy, czy, czy, czy ten z tym, czy jest połączone równolegle. No to więc ten koniec jest połączony z tym, a ten koniec, patrzymy o tu, jest połączony z tym końcem tego drugiego, czyli, czyli pa, dwie pary końców są, tych oporników są połączone ze sobą. No i teraz jeszcze, czy ten pierwszy jest tym trzecim, czy jest połączony równolegle. To patrzymy, jeden koniec jest połączony z tym końcem tego trzeciego opornika i jeszcze ten, o, ten drugi koniec jest połączony z drugim końcem tego przewodnika. I tu akurat jest dość trudno teraz szybko to przekształcić, ale gdybyśmy po prostu skrócili o te, to, ten fragment przewodnika byśmy skrócili i połączyli te, o ten punkt z tym punktem i potem gdybyśmy ten fragment skrócili i połączyli ten punkt z tym punktem, to byśmy utrzymali właśnie połączenie równolegle. A tu akurat będzie to dość trudno pokazać, bo to znaczy przekształcenie te, te, akurat tu w tym programie tych obwodów nie jest takie wcale proste, tam są pewne ograniczenia. No to tyle, jeżeli chodzi akurat o to taką ciekawostkę, że coś, co wcale nie wygląda na połączenie równolegle, równoległe, może nim właśnie być. No więc czasami właśnie obwody są tak skom-, no wyjątkowo ten układ narysowany czasami w zadaniach jest skomplikowany właśnie po to, żeby, żeby utrudnić uczniowi znaczy analizę, a czasami właśnie trzeba, można znaleźć jakąś prostotę w tych zadaniach, jeżeli człowiek rozumie, rozumie jak, co znaczy połączenie szeregowe, co znaczy połączenie równoległe. No to nic, na razie ten drugi filmik to już zakończymy, jeszcze następny zobaczymy. Także na chwilę dziękuję.